Dwa kolejne tomy z serii komiksowej Usagi Yojimbo autorstwa Stana Sakai, tom czwarty i piąty. Czwarty tom nosi nazwę Spisek ryczącego smoka i został wydany w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Jest to pierwsza długa opowieść w serii, która wypełnia cały album. W opowieści tej znana nam już z wcześniejszych odcinków Tomoe Ame, wysłana przez pana Noriyuki, odkrywa, że jego sąsiad, pan Tamakuro, zgromadził dużą ilość strzelb i zamierza z ich pomocą obalić urzędującego szoguna. Próbuje powiadomić o tym swego pana, ale zostaje schwytana. Usagi przypadkowo widzi ją pojmaną i postanawia ją uwolnić, po drodze ponownie stykając się z ninja o imieniu Shingen, który sądzi, że Usagi wymordował jego pobratyńców, co w istocie było dziełem Tamakuro. Usagi zatrudnia się u niego, odnajduje Tomoe i stara się uciec z nią, ale ta woli poświęcić swe życie, by tylko wiadomość o przygotowywanej rewolcie dotarła do szoguna. Życie Usagiego niespodziewanie ratuje Shingen, który oferuje mu wspólny atak na twierdzę Tamakuro. W szturmie biorą udział także łowca nagród Genosuke oraz niewidomy Zato Ino. Usagi zabija w pojedynku dowódcę armii Tamakuro kapitana Torame, podczas gdy Shingen poświęca swe życie, wysadzając się w powietrze i zabijając przy okazji Tamakuro. Ciężko ranny w walce Zato Ino odnajduje wreszcie spokój w wyizolowanej wiosce, którą broni przed bandytami, chociaż ginie jego zaufany Tokage. W opowieści tej Sakai splata w jedną historię najciekawsze postacie swoich poprzednich opowiadań. Chociaż obecność Genosuke i Zato Ino wydaje się chwilami nie do końca przekonującą próbą wciśnięcia wszystkiego razem. Sama historia też nie jest jakoś specjalnie oryginalna. Tamakuro jest kolejnym złym panem, odgrywającym rolę pana Hikiji, który był wcześniej głównym czarnym charakterem opowieści. Broń palna zgromadzona przez niego jest ciekawym urozmaiceniem historii, ale ostatecznie nie odgrywa w niej żadnej większej roli. Podobać się natomiast musi sposób, w jakim autor powraca wielokrotnie do tych samych postaci, za każdym razem dodając do nich pewne nowe elementy ich osobowości. Często bohaterowie, którzy odgrywali rolę złoczyńców w innej sytuacji, ukazują swoje drugie oblicze. W tym wypadku staje się tak z Shingenem, którego wcześniej widzieliśmy w prostej psychologicznie roli zabójcy. Tym razem powraca jako honorowy przywódca swego klanu, gotowy przyznać się do popełnionego błędu. Może się też podobać to, że spokój odnalazł w końcu Zato Ino, najbardziej tragiczna postać dotychczasowych odcinków.
Można mieć natomiast wątpliwości co do tego, czy dłuższa forma lepiej służy ukazaniu świata Usagiego. Wydaje mi się, że historię tę można by z powodzeniem rozbić na kilka odrębnych opowieści i byłyby one bardziej logicznie zwarte i przekonujące. Dlatego uważam tę pierwszą, bardziej epicką próbę Sakai za nie do końca udaną. Nie przekonała mnie też ta próba wprowadzenia wątków mistycznych w postaci tego smoka, który ukazuje się we śnie Usagiemu. Wątek ten wydaje mi się nierozwinięty za bardzo, co powoduje, że tytuł całości jest dla mnie mało zrozumiały, ale być może, że nie rozumiem tu jakiejś ukrytej japońskiej symboliki. Miałbym też sporo krytycznych uwag do strony rysunkowej tego tomu. Wiele obrazków sprawia tu na mnie wrażenie wykonanych pospiesznie. Nowe pojawiające się postacie, Tamakuro i kapitana Torame, są moim zdaniem kiepsko narysowane. To samo mogę powiedzieć o scenach walki w wykonaniu Tomoe, a nawet Usagiego. Mam wrażenie, że Sakai idzie tu wielokrotnie na skróty. Ta pospieszna kreska w szkicowaniu twarzy postaci widoczna jest wyraźnie w tym miejscu. Dopiero pod koniec pojawiają się bardziej dopracowane rysunki. Począwszy od tego rysunku przedstawiającego wybuch fortecy i tego rysunku siedziby Noriyuki. Piąty tom serii nosi tytuł Samotny cap i koźle i pochodzi z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. Składa się z pięciu opowiadań. Centralne miejsce zajmuje opowiadanie tytułowe oraz poprzedzające go opowiadanie o nazwie Droga Samuraja, która pełni rolę swego rodzaju wprowadzenia. Poznajemy w nim sławnego niegdyś generała Oyaneko, który ciężko chory pełni funkcję naczelnika prowincjonalnej wioski. Opowiada on Usagiemu historię o tym, jak po śmierci swego pana jego syn padł ofiarą knowań swych doradców, w wyniku czego wszyscy dawni generałowie popadli w niełaskę. Oyaneko pragnie zginąć, jak przystało na samuraja, z mieczem w dłoni i rzuca wyzwanie Usagiemu, ale w porę rozumie swój błąd i wycofuje się z walki, po czym niedługo później umiera. Jednym z samurajów wspomnianych przez Oyaneko jest Yagi, który jest główną postacią opowiadania Samotny cap i koźle. Jest on wędrownym zabójcą, który podróżuje ze swym małym synkiem, który w razie niebezpieczeństwa też potrafi przydać się w walce. Kanclerz Wakame pragnie pozbyć się Yagiego i doprowadza do jego walki z Usagim, po czym napuszcza na tego pierwszego czterdziestu swoich ludzi, przy okazji próbując pozbyć się świadków. Cały plan bierze w łeb. Yagi wychodzi cało tak z pojedynku, jak i z walki z żołnierzami, a życie traci sam kanclerz. Opowiadania te wprowadzają dwie nowe, interesujące postacie, zwłaszcza Yagiego. Sakai ponownie wiarygodnie maluje postać przypominającą Ino z pierwszych opowiadań, samotnego, wyjętego spod prawa samuraja, mającego przeciwko sobie wszystkich. Różnica jest jednak taka, że Yagi to całkowicie człowiek honoru, który nie uczynił niczego złego, jedynie padł ofiarą machinacji na wysokim szczeblu władzy. Czarnymi charakterami są tu natomiast owi ludzie władzy i intryganci, którzy sami nie nadstawiają karku, ale próbują niejako zza biurka przesądzać o życiu i śmierci innych.
W opowiadaniu Krwawe skrzydła pojawiają się nietoperze ninja, z którymi zmuszony jest walczyć Usagi, chroniąc mieszkańców wioski, którzy znaleźli się przypadkiem na drodze ich planu zdobycia transportu z miejscowej kopalni złota. Fabuła opowieści nie jest specjalnie oryginalna, ale sam pomysł pozwala autorowi na stworzenie widowiskowych scen ukazujących nocne ataki nietoperzy. Bardzo interesującym za to fabularnie opowiadaniem jest otwierający tom Mróz i ogień. Jest to opowieść o tragicznej miłości bogatego pana do wieśniaczki, którą przerywa tajemnicza śmierć tego pierwszego. Usagi zostaje wynajęty do odzyskania zabytkowych mieczy zmarłego, ale posiadająca je dziewczyna odmawia ich oddania, traktując je jako pamiątkę po swym kochanku. Z czasem poznajemy całą prawdę o oglądanych wydarzeniach. To brat dziewczyny zabił jej kochanka, a następnie ją samą, by położyć ręce na pieniądzach oferowanych za miecze. Jest to przykład wybitnej prozy, gdyż występujące tu postacie są zaledwie zarysowane i mamy wrażenie, że zaledwie dotykamy całej rozgrywającej się tu tragedii. Na koniec wszyscy prócz Usagiego tracą życie, niczym w dramacie antycznym, w którym namiętność ludzka i zazdrość niszczą wszystko. Tym razem rysunki są bardzo udane i wykonane starannie. Nawet słabsze opowiadanie o mężczyźnie budującym latawce odznacza się wielką ilością szczegółów i prawie nie mamy tu obrazków całkowicie uproszczonych, które pojawiały się wcześniej. Podoba mi się, w jaki sposób narysowane są nowo pojawiające się tu postacie, na przykład Yagi. Moim chyba najbardziej ulubionym rysunkiem w tomie jest to poetyckie ujęcie Usagiego. Nie jest to pierwszy raz, gdy Sakai skutecznie wykorzystuje pustą przestrzeń oraz nietypowy kształt kadru, co świadczy o wrażliwości i wyobraźni wizualnej.